Witam wszystkich, ja jestem Szaman, a to pierwszy odcinek mojego serialu pod tytułem Pixel czyni człowieka. Będę go robił na podstawie gry Minecraft. Jest to gra bardzo ciekawa i bardzo, ym, bardzo polecam wszystkim graczom yy, i fanom yy, gier komputerowych. Ym, w tym serialu pokażę moje przygody polegające na problemach yy, i różnych takich yy, ciekawostkach dotyczących Minecrafta. Yy, a więc zaczynamy. He? He? Co się stało? Co się stało? Gdzie ja jestem? Czemu jestem na drzewie? I dlaczego zadaję tyle pytań w, w przeciągu dziesięciu sekund? Mm, dobra, dziwne. Przecież sobie spałem, byłem w swoim łóżku i nagle obudziłem się na jakimś drzewie. Dziwne. Au, moja noga. Au. Wow, jakie egzotyczne, e epickie wręcz. Wow, lawa. Shit! O! Wpadłem do kanionu jakiegoś z lawą. <coughs> Moja noga. Walłem się. Ała. Jakaś jaskinia. Może się tu schronię. Wow. Coś mi mówi, że będę potrzebował dużo sprytu, żeby się stąd wydostać. Au. Dziwny jakiś żwirek. Pozbieram go trochę. Myślę, że to nie jest to, co znajduję zwykle w kuwecie mojego kota. Boję się tej lawy, gorąco mi. Hmm. Hmm. Dobra, e, nie wiem, co się w ogóle stało i czemu kopię ten żwirek. Ehm, dobra. Bez sensu. Po prostu spałem sobie i nagle obudziłem się na drzewie i wpadłem do kanionu. Chyba złamałem nogę. Ym, I, zbiera, i zbieram sobie żwirek. Wiem, że to już powtarzałem, ale to jest strasznie dziwne. I gadam do siebie jak jakiś idiota. Bez sensu. Ja chcę do domu.
Hmm. Dobra, czas się spróbować stąd wydostać. Jest. Dobra. A, moja noga. Cały czas boli. Hmm. A gdybym tak spróbował nasypać tutaj taką kubkę i cały czas kopał pod siebie i skakał, może coś, coś mi się uda yy, zrobić i uda mi się stąd wydostać. Ha, już blisko. Nie wiem, że to w ogóle możliwe, żeby się tak stało. O jest! Wyszłem na zewnątrz! O, świnka! Aha, świnka! Ta świnka ma zeza. Czy gapisz? Jakiś idiota. Nie gap się na mnie. Głupia świnia. Ej no! Co by się... Nie, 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 świnko! <laughs> Zabiłem świnkę. Przepraszam. Co to? No, mam krzemień. Przydam się. Dobra. Po pierwsze, potrzebuję narzędzi, żeby coś w ogóle osiągnąć. Mm, dlatego postanowiłem, że zniszczę drzewo. Haha. Hmm, chyba mi szybciej pójdzie tym krzemieniem niż tym żwirkiem. Mm, ale to dziwne. Kopię sobie jakimś... Yy, biję sobie jakimś dziwnym yy, kamieniem yy, w jakieś drzewo, yy, żeby uzyskać yy, drewno na narzędzia. Nie wiedziałem, że to się kiedykolwiek zdarzy, ale no, nie przeżywałem tego. Powinienem spróbować zrobić z tego deski. Ha, mam deski! <laughs> Mam deski, haha. Dobra. <clears throat> E, potrzebne mi narzędzia. Spróbuję sobie zrobić jakąś taką, że, że tak powiem, mini... E, e, tam, mini pracownię. Spróbuję jakoś ułożyć, może... Hmm, no, może nawet mi wyszło. Świnie mi chyba, mnie chyba za bardzo lubią. Chociaż w pewnym momencie mogę stać się głodny, więc... Niestety, świnko, ale... <clears throat> Takie jest życie. Przykro mi, łańcuch pokarmowy. Chodź tu, a głupia świnia, a! Zabiję cię. Twój rzeźnik przyszedł. Giń. Ha, mam kotlet. Mam kotlet. <laughs> Mam kotlet. Mam kotlet. Ja mam kotlet. Dobra. Y, moja pracownia, okej. Potrzebuję siekierki. Może w ten sposób? A, stworzyłem prymitywną, lecz siekierkę. Dobra, przyniosę swój crafting. Dobra.
Hmm. Powinienem poszukać jakiegoś miejsca do osiedlenia się. Hmm. Yy, czy tej świnie się coś stało? Dobra, mniejsza. Yy, nie powinienem... Kwiatki! Kwiatki! E, kwiatki. E, kwiatki. Zerwę sobie jednego. Ha! Mój mleczyk. Dobra. Ym... Gdzie by tutaj sobie poszukać jakiegoś... Wow, jak tam przepięknie. O, tak, chyba już znalazłem. Zetnę sobie drzewko. Ym... Jeszcze. Dziwny sposób yy, ścinania drzewa, ale zawsze sposób. Ach, dobra, tamto nie chcę, już wisi w powietrzu. Ach, już płynę do ciebie! Nie, zapomniałem, że nie umiem pływać. Nie! Pora, żeby się nauczyć. Ja pływam! Jest, ja pływam! Wow. Nie spodziewałem się, że będzie tam tyle drzew. Ale dobrze, że wziąłem to drzewo stamtąd. Może zasieję, no, no jak się skończą drzewa, bo coś mi się tak wydaje, że potem będzie to goła dolina. No, to zawsze będę miał drewno, he. Dobra. Mm. Ach. Kurde, co za przygoda. Jak byłem mały, to wujek mnie uczył, że aby e, zobaczyć jakby czas, trzeba spojrzeć na słońce. Hmm. Niedługo będzie zachód. Jest już y, mniej więcej y, czternasta trzydzieści w grze Minecraft. Dobra. Hmm. Dobra, zetnę sobie to drzewko. Hmm. Albo wiecie co? Mam szalony pomysł. Użyję żwirka dla kota. Zrobię sobie więcej takich desek fajnych. Próbuję zrobić sobie prymitywny y, domek na drzewie. Wiem, że to trochę dziecinne, no ale muszę jakoś przeżyć sobie. Przeżyć sobie. Przeżyć sobie. Przeżyć. Przeżyć sobie. Hmm, przeżyć sobie. Nie, nie jestem pewien, czy tak powinno się mówić poprawnie.
Ale dobra. E, przecież to nie jest szkoła, gdzie muszę mówić poprawnie po polsku. No w szkole, w szkole też w sumie nie mówię poprawnie po polsku. Chodzi mi o lekcję polskiego. Mm, przynajmniej. Dobra. Mm, zaczyna brakować mi desek. Muszę chyba ściąć jakieś drzewko. Dobra, y, nie ruszaj się. Nie ruszajcie się. Dobra. Na razie mi jakoś wychodzi. Jestem drwalem, jestem drwalem. Czemu jestem drwalem? Ja nie chcę być drwalem. Mam inne marzenia. Kogut. Kurczak. Dasz mi jajko? Proszę, daj jajko. Daj jajko. Dasz jajko? Ech. Dobra, to se łaź dalej bez sensu w kółko i nic nie rób. I ja raz chciałem od ciebie coś pożytecznego, a ty mi nic nie dajesz. Chociaż on mi może dać coś więcej niż tylko jajko. Hmm. Gdzie? O, co to? Bambus? To bambus? Hmm. Mam trochę wątpliwości. Hmm. Hmm. To trzcina cukrowa. Zbiorę jej trochę. Przyda się w każdej chwili. Dobra, wrac- wracamy do mojego domku. O nie, zachodzi słońce! Nie chcę wiedzieć, co tu, co łazi tutaj po nocach. Yy, dlatego szybko się <laughs> chcę schronić. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko. De deski, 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 deski. Uff, szybki jestem. Dobra, dobra, dobra. Jedzie, jedzie, jedzie. Shit, motherfucker. Przepraszam, że przeklinam, no ale trochę mnie poniosło, no. Jest ma bardzo mało czasu, a yy, muszę to jakoś skończyć przed czasem. Dobra, jeszcze dach zrobię, bo boję się, że ktoś tu wejdzie. Ktoś lub coś. Zostawię sobie ma... Albo nie. Zostawię sobie małe okienko. Na wszelki wypadek. Hm. No to rozpoczynamy prawdziwy survival. Chyba się drzemnę.